Tematyka niskich podatków Cię interesuje? Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, wciśnij dzwoneczek, aby być powiadomionym o najnowszych odcinkach i oszczędzaj na podatkach. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Także ja już przekazuję głos dzisiejszemu gościowi, panu Mariuszowi Makowskiemu, doradcy podatkowemu, który jest specjalistą właśnie w dziedzinie zatrudniania obcokrajowców. Panie Mariuszu, pan z tego co kojarzę, to nawet chyba książkę wydał na ten temat, zgadza się?
Tak, właściwie nawet chyba dwie. No, temat jest, no, szczególnie teraz w ostatnich dniach spore zainteresowanie ze względu na to, że pracodawcy chcą zatrudniać przybywające osoby z Ukrainy, nawet nie tylko dlatego, że mają jakieś szczególne potrzeby pracownicze, tylko no też kierując się pomocą tym osobom. Więc no, mamy przepisy, które mają to ułatwić, więc dzisiaj postaram się krótko o tych najnowszych regulacjach Państwu opowiedzieć. Zapraszam Państwa na webinar. O dwóch regulacjach prawnych dzisiaj krótko chciałbym powiedzieć. O ustawie o pomocy cudzoziemcom, znaczy ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy w związku z konfliktem zbrojnym na terytorium tego państwa. I w dalszej części jeszcze wspomnę Państwu o najnowszych, nazwijmy to standardowych przepisach dotyczących pracy i pobytu cudzoziemców. Od 29 stycznia obowiązują zmienione przepisy ustawy o cudzoziemcach i ustawy o promocji zatrudnienia i instytucjach rynku pracy i te przepisy też sporo ułatwiły, jeżeli chodzi o legalizację pobytu i legalizację zatrudnienia obywateli z państw sąsiadujących z Polską, no między innymi z Ukrainy. Ale zaczniemy o tych najnowszych przepisów wprowadzonych w związku z wojną i pomocą ze strony Polski uchodźcom, którzy do Polski przybywają.
Ustawa weszła w życie 15 marca z mocą obowiązującą od 24 marca, czyli od początku konfliktu, no, od początku wojny w Ukrainie. I te przepisy w odniesieniu do przybywających do Polski uchodźców sprowadzają się do kilku aspektów. Do legalizacji ich pobytu, do świadczeń, nazwijmy to socjalnych, oferowanych im przez Polskę, no i ułatwień dotyczących zatrudniania, więc o tych obszarach krótko Państwu powiem, na jaką pomoc prawną na gruncie tych przepisów obywatele Ukrainy mogą liczyć. Pierwsza kwestia to legalizacja pobytu. Cudzoziemcy, obywatele Ukrainy wjeżdżający, przybywający do Polski w związku z wojną, czyli uciekający ze swojego kraju, na granicy uzyskują potwierdzenie legalnego przekroczenia granicy i to potwierdzenie jest potwierdzeniem ich legalnego pobytu przez przynajmniej 18 miesięcy. Tutaj też uwaga, ten 18-miesięczny okres liczy się od 24 lutego, co oznacza, że bez względu na to, którego dnia Ukrainiec przekroczył granicę, to ten jego legalny pobyt liczy się od 24 lutego przez 18 miesięcy, więc pewnie gdzieś do 24 sierpnia przyszłego roku, jeżeli dobrze liczę, 18 miesięcy. Ponadto obywatele Ukrainy, którzy w dniu 24 lutego legalnie przebywali w Polsce, a na przykład wkrótce im się kończy ważność dotychczasowego dokumentu pobytowego i teoretycznie mieliby wrócić do siebie na Ukrainę, co w obecnej sytuacji jest niemożliwe, tym obywatelom Ukrainy legalny pobyt zostaje przedłużony do końca tego roku. Czyli tym cudzoziemcom, którym ważność pobytu kończy się po 24 lutego, przepisy automatycznie przedłużają pobyt do końca tego roku. Wraz z legalizacją pobytu obywatele Ukrainy uzyskali możliwość uzyskania numeru PESEL oraz profilu zaufanego.
Urzędy trochę się nie wyrabiają, bo chętnych oczywiście jest bardzo dużo, dlatego że też ten numer PESEL udostępnia korzystanie z tej rządowej pomocy, uzyskanie świadczeń socjalnych, materialnych, pomocy finansowej, przede wszystkim objęcie opieką zdrowotną. Cudzoziemiec, obywatel Ukrainy, któremu zostanie nadany numer PESEL, no zostaje automatycznie włączony do systemu ubezpieczeń zdrowotnych, co oznacza, że jest traktowany tak jak osoba ubezpieczona mająca prawo do darmowych świadczeń z opieki zdrowotnej. W związku z tym no jest to takie szerokie wsparcie i przyznanie no niejako z automatu tym osobom no tych świadczeń, które w wielu przypadkach dotyczą Polaków. Jednocześnie też przepisy ustawy o obywatelach Ukrainy ułatwiają i tak już dosyć proste zasady podejmowania pracy przez obywateli Ukrainy. Cudzoziemiec, który przebywa legalnie w Polsce na podstawie przepisów specustawy, czyli ten obywatel Ukrainy, który wjechał do Polski po 24 lutego, a także ci, którzy już będąc w Polsce podejmują pracę, pracodawcy mogą zatrudniać takich obywateli Ukrainy bez żadnych wcześniejszych rejestracji, czyli na zasadach takich, jak zatrudnia się Polaka. Pracodawca powierza pracę, czy to umowa o pracę, czy umowa cywilnoprawna, i warunkiem pracodawcy jest zgłoszenie w ciągu 14 dni w Powiatowym Urzędzie Pracy przez ten system elektroniczny, przez portal praca.gov.pl, jeżeli dobrze pamiętam adres, bo nie jestem pewien, czy tam nie ma jeszcze jakiegoś oznaczenia. I w ten sposób obywatelowi Ukrainy można powierzyć pracę w okresie 24 miesięcy. Jest to trochę zmodyfikowana procedura oświadczeniowa, którą mamy, można powiedzieć, w standardowych regulacjach. Jest trochę prostsza i szybsza. I o tej standardowej procedurze też jeszcze za chwilę Państwu powiem. Ponadto obywatele Ukrainy uzyskują możliwość rejestracji w powiatowych urzędach pracy jako osoby poszukujące pracy lub bezrobotne. Szczególne zasady ułatwiające podjęcie pracy dotyczą lekarzy, pielęgniarki z uprawnieniami, którzy mogą na uproszczonych zasadach podejmować pracę w każdym podmiocie, który ma umowę z NFZ-em. Zresztą od wielu lat w służbie zdrowia brakuje pracowników i mamy w przepisach też wiele ułatwień dla cudzoziemców, którzy w tych zawodach medycznych chcieliby podjąć pracę, więc tutaj też dla przybywających obywateli Ukrainy, którzy mają uprawnienia lekarza, pielęgniarki, te uproszczone, szybkie zasady powierzenia pracy są. Czyli jeżeli na przykład są Państwo pracodawcami, którzy chcieliby zatrudnić obywatela Ukrainy, który jest w Polsce od kilku dni w związku z wojną przybył do Polski, to standardowo zawieramy z nim umowę o pracę czy umowę cywilnoprawną. Tutaj też uwaga wynikająca z ustawy o języku polskim. W przypadku umowy o pracę z cudzoziemcem umowa o pracę musi być zawarta w języku polskim, a dodatkowo wymaga się przetłumaczenia tej umowy na język zrozumiały dla cudzoziemca. Wiadomo, czemu ten obowiązek ma służyć. Ma służyć temu, żeby nie było wątpliwości, że cudzoziemiec, który podpisuje tą polskojęzyczną umowę, wie, na jakie warunki się zgadza, wie, w jakich warunkach będzie pracował. Przy umowach cywilnoprawnych nie ma tego obowiązku, bo przy umowach cywilnoprawnych korzystamy ze swobody zawierania umów, czyli to strony ustalają, w jakiej formie, w jakim języku zawierają umowę, tak żeby nie było wątpliwości, że co z tej umowy wynika. Następnie po powierzeniu pracy w ciągu 14 dni pracodawca rejestruje fakt zatrudnienia obywatela Ukrainy w Powiatowym Urzędzie Pracy i w ten sposób można powierzać pracę do 24 miesięcy. Potem oczywiście są możliwości też prostego przedłużenia tej pracy, ale już ten pierwszy 24-miesięczny okres jest dosyć długi, bo też podejrzewam wiele osób, które w związku z wojną przybywają do Polski, raczej nie planują takiego pobytu w Polsce. Pewnie wiele z tych osób chce, kiedy tylko to będzie możliwe, wrócić do swojego państwa. Więc ten 24-miesięczny okres spokojnie będzie wystarczający, a jednocześnie też będą kolejne możliwości przedłużenia tego pobytu już nawet na standardowych zasadach. I jakby trzecim obszarem wsparcia dla obywateli Ukrainy przybywających w związku z wojną do Polski To różnego rodzaju wsparcie socjalne dla obywateli Ukrainy. Obywatele Ukrainy, którzy wjechali do Polski, został zarejestrowany ich wjazd czy przybycie do Polski i uzyskali numer PESEL, mają dostęp do świadczeń socjalnych w postaci świadczenia rodzinnego, wychowawczego, świadczenia tak zwanego Dobry Start, rodzinnego kapitału opiekuńczego, dofinansowanie opłaty za pobyt dziecka w żłobku, klubie dziecięcym lub u opiekuna. Uchodźcy z Ukrainy są objęci publiczną ochroną zdrowia na tych samych zasadach co obywatele polscy, co oznacza, że te osoby, które przybyły do Polski, którym został nadany numer PESEL, są zarejestrowane w systemie NFZ jako osoby ubezpieczone, mające prawo do darmowych świadczeń lekarskich. Obywatele Ukrainy mogą się ubiegać o jednorazowe świadczenie pieniężne na utrzymanie w wysokości 300 zł na osobę. Dzieci Ukraińców mają zapewnioną darmową naukę w polskich szkołach. No i też mamy wsparcie dla darczyńców, dla osób, które na przykład nieodpłatnie udostępniają swoje lokale mieszkalne uchodźcom z Ukrainy, zapewniają zakwaterowanie, wyżywienie. Tutaj ma być refundacja w wysokości 40 zł dziennie przez okres maksymalnie 60 dni, czyli też te osoby przyjmujące pod swój dach obywateli Ukrainy, zapewniające im nieodpłatne zakwaterowanie i wyżywienie, takie wsparcie, przynajmniej częściową refundację poniesionych kosztów w ten sposób mogą uzyskać. Ta ustawa o wsparciu dla obywateli Ukrainy, ona jest wbrew pozorom dosyć długa, zawiera 70 stron, ale duża część dotyczy też tam zasad finansowania tego wsparcia. Z punktu widzenia pracodawców i osób fizycznych, które udzielają wsparcia obywatelom Ukrainy, to są te najważniejsze punkty. Mamy też zmiany w przepisach podatkowych. Między innymi przedsiębiorcy prowadzący działalność gospodarczą mogą zaliczać do kosztów uzyskania przychodu zakupy, nazwijmy to, darów, które są pomocą dla Ukrainy. Warunkiem jest tutaj to, że te zakupy są przekazywane organizacjom pożytku publicznego. Niestety jest tutaj pewien problem, dlatego że przepisy nie wyjaśniają, w jaki sposób dokumentować fakt przekazania, czyli na przykład przedsiębiorca kupuje na fakturę, nie wiem, pieluchy w celu przekazania ich na jakiejś organizacji pożytku publicznego z przeznaczeniem na pomoc Ukrainie. No i ten zakup każdy przedsiębiorca może sobie zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu, więc to też jest taka w pewien sposób ulga podatkowa. Cudzoziemcy, którzy korzystają z darmowego wsparcia, czyli obywatele Ukrainy, którzy korzystają na przykład z nieodpłatnego zakwaterowania, to nieodpłatne świadczenie też dla nich jest wolne od podatku, bo standardowo w podatku dochodowym fakt, że coś otrzymuje się nieodpłatnie, wywołuje skutki podatkowe poza sytuacją, gdy to są świadczenia w najbliższej rodzinie, w tak zwanej pierwszej grupie podatkowej. Więc tutaj też te przepisy specustawy zwalniają z podatku nieodpłatne świadczenia otrzymywane przez obywateli Ukrainy, a także nie ma tutaj jeszcze, nie zostały wprowadzone szczególne rozwiązania w podatku od spadków i darowizn, bo też pojawiały się komentarze, że darowizny otrzymywane przez obywateli Ukrainy, którzy w związku z wojną przybyli do Polski, będą wolne od podatku. Nie ma tutaj szczególnych regulacji. Mamy standardowe regulacje w podatku od spadków i darowizn, czyli w przypadku tak zwanej trzeciej grupy podatkowej, czyli w przypadku osób obcych, niespokrewnionych, kwota wolna od podatku w podatku od spadków wynosi trochę ponad 4900 zł. No, widocznie ustawodawca uznał, że te limity kwot wolnych od podatku wartości darowizn powinny wystarczyć na te darowizny, które obywatele Ukrainy od innych osób fizycznych mogą otrzymywać. I chciałbym jeszcze powiedzieć Państwu krótko o najnowszych regulacjach, o najnowszych zmianach w zatrudnianiu i legalizacji pobytu cudzoziemców. 29 stycznia weszły w życie przepisy ustawy zmieniającej ustawę o promocji zatrudnienia o instytucjach rynku pracy oraz ustawy o cudzoziemcach.
Ta ustawa ma na celu ułatwiać zatrudnienie i legalizację pobytu cudzoziemców. Dwie podstawowe zmiany z punktu widzenia też pracodawców i samych cudzoziemców, które zostały zmienione i ułatwione, to przede wszystkim spore ułatwienia w procedurze uzyskania zezwolenia na pobyt czasowy i pracę. Cudzoziemiec, który trafia do Polski w standardowych przypadkach nie związanych z wojną. Oczywiście mówimy o cudzoziemcach, którzy są obywatelami państw trzecich, bo obywatele Unii Europejskiej to w zasadzie bez żadnych przeszkód mogą przyjechać i przebywać w Polsce. Obywatele państw trzecich, no najczęściej wygląda ich przyjazd w ten sposób, że uzyskują wizę i przyjeżdżają do Polski. Ewentualnie korzystają z ruchu bezwizowego, taki mamy na przykład w przypadku obywateli Ukrainy. Na podstawie ruchu bezwizowego możliwy jest przyjazd i pobyt do 90 dni. Wizy też są wydawane na okresy nie dłuższe niż 12 miesięcy. No i gdy ten pierwszy pobyt związany z wizą czy ruchem bezwizowym zbliża się ku końcowi, a cudzoziemiec nadal chce w Polsce przebywać i nadal ma powód do przebywania w Polsce, ma na przykład pracę, no to musi uzyskać zezwolenie na pobyt. Mamy tutaj kilka rodzajów zezwoleń pobytowych w zależności od tego, co jest powodem pobytu. I jednym z tych zezwoleń na pobyt czasowy jest zezwolenie na pobyt czasowy i pracę. Teoretycznie jest to dosyć ciekawa forma legalizacji pobytu, bo jednocześnie w jednym postępowaniu cudzoziemiec legalizuje pracę i pobyt. Standardowo to są dwie procedury. Pracodawca uzyskuje zezwolenie na pracę, a cudzoziemiec zezwolenie na pobyt. Tutaj w jednej procedurze można obie te kwestie w jednym postępowaniu załatwić. Niestety ta procedura jeszcze do końca zeszłego roku, no i do 29 stycznia, była teoretycznie atrakcyjna, a praktycznie bardzo uciążliwa ze względu na to, że urzędnicy wielokrotnie wzywają cudzoziemców do uzupełnienia dokumentów, uzupełnienia wniosku, składania wyjaśnień. Procedury trwały nierzadko ponad 12 miesięcy, więc ta teoretycznie atrakcyjna procedura była procedurą bardzo męczącą i bardzo długotrwałą i w praktyce w ogóle nieatrakcyjną. Po zmianach, które weszły w życie 29 stycznia, ta procedura zezwolenia na pobyt czasowy i pracę ma się stać atrakcyjna. Została uproszczona, między innymi przed zmianami cudzoziemiec musiał wyjaśnić, że ma wystarczające środki utrzymania siebie i swojej rodziny w Polsce, co było oceniane przez urzędników Urzędu Wojewódzkiego. Ponadto cudzoziemiec musiał mieć zapewnione zakwaterowanie w Polsce, co też wiązało się z kilkukrotnym wzywaniem, bo w całym procesie wydawania zezwolenia cudzoziemiec musiał mieć zapewniony lokal, więc gdy złożył wniosek, no to potwierdzał, że ma na przykład zawartą umowę najmu, a gdy urząd był już gotowy do wydania decyzji gdzieś 12 miesięcy później, to jeszcze raz wzywał cudzoziemca do potwierdzenia, czy cały czas ma zapewnione zakwaterowanie w Polsce. Było to dosyć skomplikowane i przedłużało postępowania. Te dwa wymogi, wymóg uzyskiwania wystarczających dochodów do utrzymania siebie i rodziny i wymóg zakwaterowania, został zastąpiony jednym bardzo obiektywnym wymogiem, mianowicie uzyskiwaniem dochodów w wysokości przynajmniej minimalnego wynagrodzenia, czyli przynajmniej 3010, jeżeli cudzoziemiec uzyskuje, to oznacza, że spełnia warunek do tego, żeby uzyskać zezwolenie na pobyt czasowy i pracę. Tutaj pracodawcy zaczęli się obawiać, czy ta zmiana oznacza, że bez względu na to, na jaki okres zatrudniają i na jaką część etatu zatrudniają cudzoziemca, to zawsze muszą mu zapewnić wynagrodzenie przynajmniej 3010. Nie. Pracodawca musi zapewniać przynajmniej minimalne wynagrodzenie, oczywiście proporcjonalnie do etatu. Czyli jeżeli na przykład pracodawca zatrudnia cudzoziemca na pół etatu, to może mu płacić na przykład 1600 miesięcznie, no bo to mieści się w minimalnym wynagrodzeniu. Oczywiście te 1600 miesięcznie cudzoziemcowi nie wystarczy do tego, żeby uzyskać zezwolenie, ale do uzyskania zezwolenia brane są pod uwagę wszystkie źródła dochodów cudzoziemca, czyli jeżeli ma dwóch pracodawców, u każdego jest na pół etatu i łącznie zarabia te 3010, to uzyska dzięki temu zezwolenie na pobyt czasowy. I to jest też uproszczenie, dlatego że urzędnicy nie będą oceniać, czy te 3010 to rzeczywiście wystarczy na utrzymanie cudzoziemca, jego żony i czwórki dzieci, bo przepis mówi, że to jest warunek, bez względu na to, jakie potrzeby cudzoziemiec posiada i to urzędnicy nie będą tego oceniali, więc to ma się też przyczynić do przyspieszenia procedur, bo też przepisy przewidują, że te procedury zezwolenia na pobyt czasowy i pracę nie będą przekraczały 60 dni, co jest bardzo dużym przyspieszeniem i No i z pewnym takim niedowierzaniem to przyjmuję, bo teraz standardowo do 29 stycznia te procedury trwały nierzadko ponad 12 miesięcy. Teraz mają się urzędnicy mieścić w 2 miesiącach. No zobaczymy, czy to im się uda. No i drugim obszarem zmian, które weszły w życie 29 stycznia, to bardzo mocne rozszerzenie tak zwanej procedury oświadczeniowej przy powierzaniu pracy obywatelom państw sąsiadujących z Polską. To jest nazwa trochę umowna, bo obejmuje państwa nie tylko te, które bezpośrednio z Polską graniczą, czyli Rosję, Ukrainę, Białoruś, ale także Mołdawię, Gruzję i Armenię. Co ciekawe, te ułatwione, uproszczone i rozszerzone procedury powierzania pracy obywatelom tych 6 państw nie zostały zmienione, co oznacza, że no, polskie przepisy, można powiedzieć, w preferencyjny sposób traktują obywateli Rosji, którzy chcieliby podjąć pracę w Polsce. No oczywiście pewnie mimo tych ułatwień to są utrudnienia, jeżeli chodzi o wjazd obywateli Rosji czy Białorusi do Polski, a żeby skorzystać z tych ułatwień w zakresie zatrudnienia, no to najpierw cudzoziemiec musi zostać do Polski wpuszczony, musi mu zostać wydana wiza i podejrzewam, że no w obecnej sytuacji obywatele Rosji czy Białorusi raczej Polska im nie wydaje wiz, więc też z tych ułatwień nie skorzystają. Przed zmianami procedura oświadczeniowa była z reguły takim przejściowym i pierwszym etapem powierzania pracy cudzoziemcom. Procedura oświadczeniowa polega na zarejestrowaniu oświadczenia w Powiatowym Urzędzie Pracy. Pracodawca, który chce powierzyć pracę obywatelowi jednego z tych 6 państw, no, z tych 6 państw zdecydowaną większość stanowią obywatele Ukrainy, bo grubo ponad 90% wszystkich rejestrowanych oświadczeń dotyczy obywateli Ukrainy. Pracodawca w tych standardowych zasadach rejestruje w Powiatowym Urzędzie Pracy oświadczenie. Urząd Pracy w ciągu 7 dni potwierdza to oświadczenie. Pracodawca zarejestrowane oświadczenie przekazuje cudzoziemcowi. Jeżeli cudzoziemca jeszcze w Polsce nie ma, to na tej podstawie wyrabia sobie wizę albo wjeżdża do Polski w ruchu bezwizowym, jeżeli ma taką możliwość. A jeżeli już w Polsce jest, to na przykład występuje o zezwolenie pobytowe. Do 29 stycznia ta procedura była trochę ograniczona i krótkotrwała, dlatego że na podstawie oświadczenia można było powierzać pracę w okresie nieprzekraczającym 6 miesięcy w ciągu kolejnych 12 miesięcy. Obecnie, po zmianie, która weszła w życie 29 stycznia. W ramach procedury oświadczeniowej można powierzyć pracę na 24 miesiące i nie ma żadnych okresów przerwy między jednym a drugim okresem, co oznacza, że bez przerwy, bez jakiejś karencji można powierzyć kolejną pracę na podstawie kolejnego oświadczenia przez tego samego pracodawcę czy przez innego pracodawcę. Ta zmiana ma spowodować, że dla obywateli tych sześciu państw w praktyce jedyną procedurą powierzenia pracy powinna być procedura oświadczeniowa, bo w zasadzie obywatele tych sześciu państw, czyli przede wszystkim obywatele Ukrainy, w praktyce nie będą musieli uzyskiwać zezwoleń na pracę i pracodawcy nie będą musieli o zezwolenia na pracę dla obywateli Ukrainy występować, dlatego że w zupełności wystarczy procedura oświadczeniowa, powierzenie pracy na te 24 miesiące, czy powierzenie kolejnej pracy po zakończeniu dotychczasowej również na podstawie oświadczenia, więc to jest bardzo wygodna i postulowana przez pracodawców zmiana. No, pracodawcy też domagali się, żeby rozszerzyć tą listę państw z tymi szczególnymi uprawnieniami. No, na razie polski ustawodawca nie decydował się na rozszerzenie tej liczby państw, więc ta szóstka nadal pozostaje.